Psi Patrol rusza do akcji! Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy. Wszystkie łapy na pokład. Pie- Pieski, mamy nową misję. Uratuj kaczki. Naciśnij przycisk krzyżyk, aby rozpocząć. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Psi Patrolu! Farmerka Yumi zgłosiła, że kilka kaczątek wpadło na farmie do dziury. Musimy im pomóc. Musimy przejść przez pole kukurydzy, żeby dotrzeć do kaczątek. Chase może użyć swojego superwęchu, aby odnaleźć drogę. Potem Marshall użyje swoich działek wodnych, aby kaczątka mogły wypłynąć na powierzchnię. Skye będzie obserwowała kaczątka z powietrza. Rubble musi oczyścić ścieżkę z kamieni, aby Marshall mógł dotrzeć do kaczątek. Dobrze, Psi Patrolu! Uratujmy te kaczątka! Chase. Marshall. Skye. Rubble. Chase. Aby dotrzeć do kaczątek, musimy przejść przez pole kukurydzy na farmie farmerki Yumi. Spróbuj znaleźć wszystkie psie. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy.
Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Znajdź i zbierz. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Udało ci się! Naciśnij przycisk krz- Tak jest! Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Widzisz tę kłodę? Chase nie może przejść na drugą stronę. Wygląda na to, że będzie potrzebował pomocy Skye. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Zebrano kolejne psie przekąski. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobra robota! Wspaniale! Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Dobrze, zaczynamy! Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk. Chase odnalazł drogę do... Marshall!
Chodźmy dalej! Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Perfekcyjnie! Zbierz wszystkie psie przekąski. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Te kamienie blokują przejście. Rubble musi użyć swojej koparki, aby je przesunąć. Wybierz psią umiejętność, która pomoże. Dobrze! Teraz możemy kontynuować. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zebrano wszystkie psie przekąski. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Wspaniale! Kieruj strumieniem wody przy pomocy lewego drążka.
Prawie skończone, tak trzymaj! Udało nam się! Kaczątka są bezpieczne i szczęśliwe. Dobra robota, Psi Patrolu! Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.